Chyba przejechałem. Yo, dzisiaj jest grana Zawoja. Jechałem tutaj na trening w sumie, którego najbardziej nie lubię, czyli interwały. Ale skoro jest jeszcze ładna pogoda, to stwierdziłem, że się wybiorę, no bo jutro ma padać, pojutrze ma padać, więc ostatnia szansa, żeby w ogóle coś takiego pojeździć sensownego, a też nie ma co siedzieć i jeździć cały czas na tych samych trasach, także wyciągam sprzęt i ruszam za chwilę. Tak jak już wspominałem, trening, którego bardzo nie lubię, ale przynajmniej chociaż tyle, że jest na endurówce, więc jakaś tam przyjemność z jazdy jest. Plan jest taki, że tam mniej więcej godzinę wychodzi podjazd na górę, więc to potraktuję jako rozgrzewkę. Czyli wyjeżdżam na samą górę, zjeżdżam traską, prawdopodobnie diablakiem. I później mam 5 razy 50 sekund na maksa i wskakuję od razu na zjazd na takie 40 sekund, więc to wychodzi takie lekko ponad półtorej minuty mocnej jazdy, mocnej w sensie bolesnej, bo w zasadzie przez to nie lubię tego treningu, że no jest turbo męczące i turbo boli. 5 razy przerwa chyba 7 minut z tego co pamiętam. Także będziecie mogli też zobaczyć, jak to w gruncie rzeczy wygląda, bo w sumie jeszcze się nie pochwaliłem nigdzie, ale dostałem kamerkę GoPro 10 z Media Mode. No i tak sobie, tak mnie złapała zajawka na nagrywanie vlogów i no i żeby coś wrzucać na YouTube'a od czasu do czasu. Nawet nie od czasu do czasu, a właśnie żeby być całkiem na bieżąco właśnie z tym, co się u mnie dzieje. Także będę wrzucał, a na pewno się będę starał. No i chyba stąd sobie zaczniemy. No chyba stąd sobie zaczniemy. 31 minut pod górkę. Rozgrzewka chyba ok.
O kurde, ale było blisko. Kurde. Dobra, próba generalna. Jak ta prosta będzie miała 50 sekund, to no takie 40-50 to się zalicza. Jak nie będzie miała, no to potraktuję to jako rozgrzewkę. 5 sekund. O kurde, miało idealnie 50.
Miał idealnie 50, ale zjazd nie miał 50. Finałowa, czyli piąta. Lecimy z tym koksem. Uhuhu. Oj. O! O kurde. No i właśnie dlatego tego nienawidzę. Czy może nie nienawidzę, ale to jest dramat, raz, że dramat pod względem zmęczeniowym, a dwa, że wszystko boli, ale jedno jest pewne, że to jest chyba najbardziej taki trening, można powiedzieć, przygotowujący do ścigania, bo po tak ciężkim, kurczę, interwale wskakujemy na techniczną sekcję, której musimy zapanować nie tylko nad rowerem i trasą, ale też przede wszystkim nad sobą i skupieniem. Także no niestety, niestety, ale trzeba to robić.
Zawsze jak trening jest taki 2 godziny, 2 godziny plus, no to wypada coś zjeść tak co 40 minut mniej więcej. No i tak samo w czasie zawodów enduro. Jedzenie mega ważne, szczególnie jak trwają takie 5 godzin, 6. A w sumie jeżeli jesteście ciekawi, co jem podczas takich zawodów enduro, które właśnie trwają tak długo, to ponagrywam też takie rzeczy. A może dzisiaj na koniec, jako że nie wziąłem nic ze sobą do jedzenia po treningu, no to pokażę w bonusie, co można na szybko kupić w jakimś Lidlu albo Biedrze. Takiego dobrego po treningu, w sensie dobrego pod względem składu, a i dobrego pod względem smaku po treningu i takiego w miarę też zdrowego.
Uuu, 1%. No i tak by to było w zasadzie potreningowo. Tak wyglądają zakupy. Naleśniczki, kwark i orzechy nerkowca. No i to takie potreningowe całkiem spoko. Ja już prawie dojeżdżam. Tak mniej więcej wygląda mój trening. Jeśli chcecie więcej jakichś takich filmów, dajcie znać może w komentarzu, o czym chcielibyście. Na pewno teraz będę chciał trochę więcej pokazać takiej samego przygotowania, jak i samych zawodów EWS-u, bo tak jak powiedziałem, jest mniej więcej tydzień do zawodów, więc może to zrobię na takiej zasadzie, że będę wrzucał dwa razy, w sensie dwa filmy w tygodniu, o ile będę miał na to czas, żeby to poskładać, ale tak bym chciał i właśnie pokazać mniej więcej, jak to wygląda, w sensie jak wygląda przygotowanie do zawodów i jak wyglądają same zawody, tak właśnie od mojej strony. Także jeśli chcecie, to dajcie tam jakiś komentarz albo coś, no i ja na pewno się będę starał wrzucać więcej. Yo!